Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wracamy na salony. Czas na szpil. 2 czerwca 2017 roku po domowym remisie z Górnikiem Łęczna nasz klub żegnał się z Ekstraklasą. Po aż ci, którzy znają najnowszą historię Ruchu, powiedzą po zaledwie 6 latach przerwy, a dokładnie 2242 dniach, niebiescy znów zagrają w najwyższej klasie rozgrywkowej. Warto w tym miejscu przypomnieć, że blisko 100 lat temu Ruch był jednym z założycieli ligi, dzisiaj PKO BP Ekstraklasy.
No, liga powstała jako taka forma sprzeciwu klubów wobec PZPN-u tak naprawdę i przez pewien czas Ruch nie był skłonny do ligi dołączyć. Na pierwszych zebraniach Ruchu nie było wśród założycieli ligi, ale później zdecydowano się jednak do tej ligi dołączyć. W 1927 roku Ruch jest jednym z klubów, które rozpoczynają pierwsze historyczne rozgrywki ligowe w Polsce i jest klubem założycielem ligi. No, pierwszy sezon w 1927 roku zaczął się nieszczególnie dla Ruchu, dlatego że na wyjeździe, niechcący, nie mieliśmy swojego stadionu wtedy dopuszczonego do warunków ligowych. Tak, przypadek, nie? Zagraliśmy z FC Katowice, przegrywając 7-0. Mam nadzieję, że ta analogia, która się narzuca ligowca pozbawionego swojego stadionu, będzie obejmowała też pozytywny skutek tego pierwszego sezonu, czyli utrzymanie, prawda? Jesteśmy beniaminkiem, wydrapaliśmy się z bardzo niskiego poziomu. Mam nadzieję, że wierzę w to głęboko, że piłkarze podniosą ten ciężar, który na nich leży i pozytywnie wyjdziemy z tych rozgrywek.
Sezon 2023-2024 będzie dla Ruchu 78. w historii w najwyższej klasie rozgrywkowej. Większą liczbą kampanii spędzonych w elicie mogą się pochwalić jedynie Legia i Wisła. Bilans niebieskich to 2067 meczów, 2428 zdobytych punktów, 841 zwycięstw, 555 remisów, 671 porażek, 3107 zdobytych goli i 2658 straconych. Co ciekawe, ostatnie jak do tej pory ekstraklasowe zwycięstwo Ruch odniósł w Lubinie, gdzie w marcu 2017 roku pokonał Zagłębie 1-0. Niebiescy wrócą do walki o punkty dokładnie po 50 dniach. Tyle dzieli ostatni mecz pierwszoligowego sezonu z GKS-em Tychy, który dał nam upragniony awans, od niedzielnej premiery PKO BP Ekstraklasy w Lubinie. Za naszą drużyną ponad czterotygodniowy okres przygotowawczy do rozgrywek.
Przede wszystkim myślę, że po tym ostatnim meczu ta radość i I ten czas odpoczynku był taki też ważny, bo myślę, że poschodziło z nas ciśnienie. Zawodnicy też troszeczkę wyczyścili głowy, ale też ta dyspozycja fizyczna, to ogólne takie zmęczenie na pewno było ogromne. Później wznowienie, szybciutko badania na AWF-ie, obóz tygodniowy, bardzo fajny, w bardzo fajnych warunkach. No i teraz już te ostatnie szlify, można powiedzieć, bo to zostało po obozie 2 tygodnie praktycznie do startu ligi. Już przechodziliśmy w takie mikrocykle bardziej startowe.
W czasie przerwy w rozgrywkach Ruch rozegrał 5 sparingów. Podczas zgrupowania w Busku-Zdroju zremisował bezbramkowo z FC Voluntari. Potem również remisami 1-1 kończyły się konfrontacje z drugoligowym Hutnikiem Kraków oraz pierwszoligową Stalą Rzeszów. W ubiegły piątek na głównej płycie stadionu przy Cichej ulegliśmy Piastowi Gliwice 0-1, a dzień później w Opolu pokonaliśmy pierwszoligową Odrę 2-0.
Myślę, że te dwa sparingi z Piastem i z Odrą Opole jeszcze to nie było to, co byśmy chcieli pod kątem fizycznym, ale jestem przekonany, że ten tydzień czasu nam pozwoli, żeby ta forma na Lubin była dobra i optymalna na ten moment.
W trakcie okresu przygotowawczego w naszej drużynie doszło do licznych zmian personalnych. Podsumujmy sobie ruchy kadrowe, do jakich doszło przy Cichej. Tego lata drużynę niebieskich zasiliło 10 nowych zawodników oraz wracający z wypożyczenia Bartłomiej Barański. Nasz klub zakontraktował piłkarzy do każdej formacji, a jak przekonuje trener Jarosław Skrobacz, patrząc na możliwości finansowe, okienko transferowe można zaliczyć do udanych.
To taka normalna kolej rzeczy, no trzeba było tą kadrę przebudować. Na pewno ja bardzo się cieszę z tego, że nie odszedł od nas praktycznie żaden zawodnik, który my jako sztab, tu jako klub ogólnie, którego chcieliśmy zatrzymać, więc to się trzeba cieszyć, bo pierwsze jak się wzmacniasz, to się nie osłabiaj, więc to było taki pierwszy krok. Później rzeczywiście tych rozmów, masa roboty wykonana przez Marcina Stokłosę i to naprawdę niekiedy trzeba współczuć, bo też wiem, jak to niekiedy te rozmowy z menadżerami, z dyrektorami klubów, jak to wygląda i tu na pewno to były bardzo, bardzo ciężkie, trudne dla nas rozmowy, tym bardziej, że mieliśmy określone jakieś zasady tych rozmów, jakieś widełki finansowe, których nie chcieliśmy łamać i myślę, że to wszystko, co udało się zrobić, to jest bardzo z naszej strony takie przemyślane ruchy, nie było tutaj nic ani na wyrost, chociaż być może gdzieś tam te nasze apetyty były w paru przypadkach większe i chęć pozyskania kilku jeszcze zawodników była, ale jest tak jak jest i tak jak ja cały czas powtarzam, bądźmy zadowoleni z tego, co mamy.
Jednym z nowych nabytków Ruchu jest Filip Starzyński, doświadczony pomocnik, który na swoim koncie ma ponad 300 występów w Ekstraklasie, wrócił na Cichą po 8 latach.
Dużo o tym myślałem i cieszę się, że się udało po prostu tutaj wrócić, bo zawsze sobie gdzieś tam w założeniach miałem, żeby w Ruchu jeszcze zagrać w Ekstraklasie, bo Ruch dał mi możliwość zadebiutowania. Wyszedłem tutaj na szersze wody z tego klubu, także bardzo, bardzo się cieszę, że mogłem tutaj trafić. Ja jestem z natury takim lekkim optymistą, także przeczucia mam dobre. Wiem, że to nie będą łatwe mecze i to będzie dla nas trudny sezon, natomiast ja jestem nastawiony dobrze i wierzę, że będziemy dużo punktować.
Dla niebieskich niedzielny mecz w Lubinie będzie powrotem do najwyższej klasy rozgrywkowej po 6 latach, a dla wielu piłkarzy szansą na debiut w elicie. Jednym z takich graczy jest Konrad Kasolik, który z Ruchem przeszedł drogę z trzeciej ligi do PKO BP Ekstraklasy.
Marzenia miałem zagrać w Ekstraklasie. W życiu bym nie powiedział, że przychodząc właśnie wtedy do Ruchu, uda się to marzenie spełnić tak szybko. Marzenie, które może się wydarzyć już za kilka dni. I chyba, no, szczerze mówiąc, dalej tak nie dociera czasami, bo naprawdę to te 3-4 lata tak szybko to wszystko minęło. Marzenia się teraz spełniały. No coś pięknego, no teraz po prostu nic, tylko wyjść na niedzielny mecz i walczyć.
Na pewno dla niektórych będzie to taki skok niekiedy nawet na głęboką wodę, bo my oczywiście, że tak, ale jeśli sobie porównamy, że 2 lata temu jeszcze kilku zawodników stąd grało na poziomie trzecioligowym i nigdy nie grali wyżej, jeśli już nawet debiut w drugiej lidze to był cały czas debiut, później przychodziła pierwsza liga. Ja mówię, gdybyśmy tak na to popatrzyli, to taki przeskok ogromny, ale z drugiej strony ci zawodnicy też przez te 2 lata czynili stały postęp, no bo to, że udało się awansować do drugiej ligi, do pierwszej, teraz do Ekstraklasy, no to przecież to jest też to, że cały czas te umiejętności są coraz większe i to jest przyczyną, myślę, że oni tak sobie powinni przede wszystkim na to spojrzeć, z taką ogromną wiarą w to wszystko, co robią i wiarą przede wszystkim w siebie i w swoje umiejętności.
Na pewno jest tam przeskok między pierwszą a ekstraklasą. No, też teraz rozgrywaliśmy sparingi chociażby właśnie czy z Piastem Gliwice, gdzie jest dużo wyższa kultura gry, organizacja. No będzie to na pewno duże wyzwanie na nas, ale tak jak mówię, no my takie lubimy i jesteśmy też dobrze przygotowani i mam nadzieję, że pokażemy się z jak najlepszej strony teraz na boisku.
O tym, kto dostanie szansę debiutu, przekonamy się w niedzielę. Pewny może być tylko Jarosław Skrobacz, dla którego mecz w Lubinie będzie ekstraklasową premierą w roli pierwszego trenera.
Myślę, że jeśli o mnie chodzi, to ma najmniejsze znaczenie w tym wszystkim. To rzeczywiście zawodnicy wyjdą na boisko, to zawodnicy na tej płycie przez te 90 minut meczu w Lubinie będą musieli pokazać swoje umiejętności, ale też to, co naprawdę mają najlepsze i to będzie takim problemem, żeby właśnie wykrzesać na to spotkanie tego maksa, żeby to spotkanie wyglądało z naszej strony tak, jak sobie życzymy.
Z Ruchem zdobywał Mistrzostwo Polski. W jego barwach rozegrał aż 259 spotkań, a następnie przez lata z powodzeniem prowadził niebieskich w roli szkoleniowca. Na trenerskiej ławce chorzowian zasiadał aż 219 razy, co pod tym względem daje mu drugie miejsce w historii klubu. W niedzielę Waldemar Fornalik, bo o nim mowa, po raz pierwszy od opuszczenia Cichej stanie naprzeciw niebieskich.
Kibicowałem Ruchowi, żeby jak najszybciej wrócił w szeregi Ekstraklasy. Czy jest zaskoczeniem? No, na pewno tempo, w jakim Ruch wrócił do tej Ekstraklasy, czyli awanse rok po roku. Ale dla mnie nie jest to aż tak wielkim zaskoczeniem, gdyż znam klimat i to środowisko, znam kibiców, znam ludzi, którzy pracują w tym klubie. Także jest to wypadkowa naprawdę ciężkiej i bardzo dobrej pracy wielu, wielu ludzi. No przede wszystkim spodziewam się tego, co pokazali w meczach w pierwszej lidze, że jest to zespół bardzo dobrze zorganizowany, jest to zespół grający bardzo ambitnie i zespół, z którym każdy będzie się musiał liczyć.
Waldemar Fornalik objął stery w Zagłębiu w połowie poprzedniego sezonu, gdy Miedziowi znajdowali się tuż nad strefą spadkową. W rundzie rewanżowej, już pod wodzą nowego szkoleniowca, zespół z Lubina spisywał się dużo lepiej i rozgrywki zakończył na bezpiecznej 9. lokacie. Sezon 2023-2024 już wystartował. Spójrzmy na rezultaty rozegranych już spotkań i terminarz kolejnych gier. Ligowe zmagania rozpoczęły się w Grodzisku Wielkopolskim, gdzie Warta przegrała z Pogonią. W drugim piątkowym spotkaniu Legia wygrała z ŁKS-em. Ekstraklasowa sobota to m.in. starcia Rakowa z Jagiellonią czy Piasta z Lechem. Wszyscy czekamy jednak na niedzielę, kiedy to Ruch stanie do rywalizacji z Zagłębiem. Również tego dnia Widzew podejmie Puszczę. Pierwsza seria gier zakończy się w poniedziałek w Kielcach meczem Korony ze Śląskiem. Zachęcamy do zapoznania się z ofertą, jaką na pierwszą kolejkę rozgrywek przygotował nasz sponsor strategiczny Betclic.
Dobry, tu Adler. Witam was po przerwie we programie Czas na Szpil. Ja nie będę sam zbędnie fanzolić, ino od razu zaproszę was na tradycyjny konkurs. Napiszcie we komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu z Zagłębiem. Jak już napiszecie konkretną minuta, to dodajcie też coś od siebie. Co byście widzieli w naszych programach, co wam się podobo, albo co wam się nie podobo. A teraz badejcie, jaki gyszynk mamy do tego, co wygro. Pstryk! Nasz nowy sponsor Betclic do zwycięzcy ma tako elegancko koszulka meczowo. Bez tuż jest o co walczyć. Nie zapomnijcie ustawić łapki w górę pod filmem, subskrybować kanału, a w to może to zachęcam do wspierania Ruch TV na YouTubie. Bo tak do przypomnienia powiem, że do wspierających robimy materiały ekstra. Dobra, trochę żech się rozgodał, ale już styknie. Trzymcie się, niebiescy. Czas na szpil!